Witaj. Jak poznać plan Boga na nasze życie? I skąd wiemy, co będzie dalej, jaką decyzję mamy podjąć? Wielu młodych ludzi o to pyta i bardzo dobrą odpowiedź podał bardzo znany amerykański ksiądz katolicki, który ma swój kanał YouTube, i ojciec Mike Schmitz. Wyjaśnił to bardzo dobrze. Wyjaśnił to bardzo prosto. My nie znamy wszystkiego, co będzie w naszym życiu. Nie jest to możliwe. Bóg poza jakimiś wyjątkami wielkich mistyków, którym może mówi nieco więcej, albo innych ludzi, którym daje ten dar widzenia przyszłości, mówi nieco więcej, ale z jednego powodu nie jest możliwe poznanie z góry całego życia, ponieważ my mamy wolną wolę, mamy zawsze prawo wyboru. I ojciec Mike Schmitz podaje tu bardzo dobry przykład ze zwiastowaniem Matki, Matki Bożej, kiedy anioł przychodzi do niej i mówi, że zostanie matką Jezusa. I ona może być przykładem dla każdego w tym wypadku, bo zaufała Bogu, chociaż nie wiedziała, co będzie dalej. Nie wiedziała, jakie sprawy się wydarzą. Nie wiedziała nawet, jak ona to wyjaśni <laughs> Józefowi, swojemu narzeczonemu, ale odpowiedziała z zaufaniem: jestem służebnicą pańską, niech mi się stanie według słowa Twego. I to jest przykład dobry tego, jak, jak najlepiej można odpowiedzieć na nasze powołanie. Tak, zawsze wszystko jest niewiadomą. My, ludzie mogą czuć powołanie do małżeństwa, do kapłaństwa, do zakonu, do jakiegoś określonego zawodu, na przykład taki zawód jak pielęgniarka jest takim zawodem, o którym mówi się bardziej, czy lekarza, czy nauczyciela, że to są zawody, do których też trzeba mieć powołanie, taką chęć, poczucie, że mogę to zrobić i bardzo chcę to zrobić, że chcę zrobić coś dobrego dla innych przez to.
I to, to wszystko, co wiemy, a co dalej, nie wiadomo. Tak, że Matka Boża też nie wiedziała, ile ją czeka, ile cierpienia, może też się i radości z tym wiązać. Ja mogę powiedzieć w tym momencie na moim przykładzie, że kiedy dawno temu, już na początku lat osiemdziesiątych wybrałam pierwsze moje studia, w połowie lat osiemdziesiątych następne studia, w latach dziewięćdziesiątych kolejne studia podyplomowe i doktoranckie. Wtedy jeszcze nie było kanału YouTube. Także jeszcze wtedy nie mogłam sobie wyobrazić, chociaż czułam powołanie i nie wiedziałam jeszcze, co konkretnie z tego wyniknie, to nie mogłam sobie wyobrazić, że częścią mojego powołania może być, może być kanał YouTube też. Podawanie, dzielenie się moją wiedzą na kanale YouTube. Także nie ma się co martwić, jeśli nie mamy bardzo jasnego obrazu tego, co będziemy robić w przyszłości, ponieważ Bóg nam to daje po kawałku. A nawet jeśli widzimy pewne rzeczy na przyszłość, to też nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć sobie na wszystkie pytania, jak to się stanie. Co ja pewne rzeczy widziałam, jeśli chodzi o przyszłość, ale ponieważ nie wiedziałam jeszcze o wielu rzeczach, na przykład takich jak, że zaistnieje kanał YouTube, trudno mi było sobie to wszystko wyobrazić w szczegółach. Także tak naprawdę dużo nie wiedziałam. I tutaj przykład Matki Bożej jest, jest najlepszy. Czy dzieje się to też również w przypadku krajów, w przypadku całego państwa? Są przepowiednie na temat Polski i innych krajów. I tu akurat też znalazłam ciekawy film, w którym Gregg Braden mówił, rozmawiał z Johnem Petersonem na temat, taki poruszał różne tematy dotyczące przyszłości świata, wojny, pokoju, przepowiedni i tak dalej. I on tu powiedział też bardzo ciekawą i ważną rzecz, że są ludzie, którzy przepowied-, przepowie-, jeśli chodzi o przepowiednie, to wierzą tak bardzo dosłownie, na przykład jeśli mówi się, że musi wydarzyć się coś złego, aby mogło być coś dobrego. To jest też częściowo w przepowiedni o Polsce, że mo-, może, być może będziemy musieli jako Polska przejść przez pewną fazę cierpienia, zanim to, jak nas, jak to w przepowiedni świętej Faustyny, dojdziemy do momentu, kiedy Polska będzie wielka, sławna i będzie przykładem dla innych narodów. Czy to jest tak, że musimy przejść przez ten moment cierpienia? No, cierpienie czasem uszlachetnia, cierpienie pokazuje nam pewne rzeczy, wybija nas z codziennego marazmu i zmusza do myślenia i może jakiegoś działania, ale wcale nie musi być niezbędne, bo ponieważ Gregg Braden był przerażony tym, że co widzi w rejonie Gazy, że niektórzy wierzą w to, że musi nastąpić coś, jakaś tragedia, aby mogło być lepiej i próbują przyspieszyć ten proces przez prowokowanie rzeczy tragicznych i to, to są rzeczywiście trochę <laughs> zastanawiające, zastawia-, zastanawiające sytuacje, kiedy ludzie reagują w ten sposób, bo tak wcale nie musi być. Za każdym razem, tak jak za każdym razem, chociaż Bóg ma jakieś plany, ale za każdym razem my mamy wolną wolę i możemy zadziałać w odpowiedni sposób. Tak jak Matka Boża powiedziała, tak, niech mi się to stanie, ona wyraziła zgodę. Za każdym razem wyrażamy zgodę. Za każdym razem my dzięki naszej wolnej woli decydujemy i to, jaka jest nasza świadomość i to, co wspólnie postanowimy zrobić, jak zareagujemy na sytuację, która się pojawia, spowoduje, gdzie w którymś momencie się znajdziemy. Tak więc nie ma powodu, żeby martwić się zbyt dużo na to, o, jeśli chodzi o to, co będzie w przyszłości, ale krok po kroku, jak we wszystkim w życiu, jeśli chodzi o wszystkie sytuacje, kiedy coś ważnego się dzieje, kiedy rozwijamy naszą karierę, kiedy wybieramy kierunek nauki, Jest to codzienna praca, w której mamy zrobić najlepiej, co potrafimy w tym momencie. I wszyscy ludzie, którzy są stawiani przed nami na, przed, przed nami na naszej drodze, traktować ich i pomagać im i współpracować z nimi najlepiej, jak tylko możemy. A co będzie dalej? Co będzie dalej? Zależy często od tego, jak zareagujemy w obecnym momencie. Także pamiętając o tej, o tym, jest nam łatwiej i spokojniej, nie przejmując się za bardzo, patrzeć na przyszłość, która dzięki naszej wolnej woli i pozytywnemu działaniu będzie, będzie coraz piękniejsza. Dzięki. Pa.